Tak wygląda upieczone ciasto bananowe, czy tam chlebek bananowy, jak kto woli mówić. E, wyszło bardzo fajne, tylko że ta blaszka jest troszeczkę e, taka duża mm, i ono może w niej wyglądać jako małe, ale ona jest po prostu długa i ono trochę takie trochę, chociaż wiecie, trochę tam upadło na pewno, ale byleby nie było zakalca. Starałam się, wiecie, piec też tak, e, tyle, ile jest w przepisie, czyli pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. Jest miękkie, więc zobaczymy, jak to później wyjdzie. A tu już się grzeje zupa pomidorowa. Ona jest dopiero co wyjęta z lodówki. Muszę ją zamieszać, ale przygrzewa się delikatnie na obiad z rosołu niedzielnego. Zrobiłam zupę pomidorową z ryżem wczoraj. Już jedną porcję zjedliśmy, dzisiaj jeszcze jedną. A jak coś zostanie, to pójdzie do zamrażarnika, będzie jeszcze na przyszły tydzień, bo w przyszłym tygodniu prawdopodobnie mało będziemy gotować, bo to już będzie jakby czas taki e, bardziej intensywny i już bliżej, wiecie, mm, wyprowadzki. Jeszcze muszę Wam koniecznie pokazać, co kupiłam, co do mnie właśnie przyszło, bo był kurier, znaczy poczta. I powiem Wam, że no, ale to pięknie wygląda. Nie mogę się doczekać po prostu, jak zacznę używać, ale już zacznę używać w Polsce. Paletka Look Fantastic, yy, Too Faced. A zamówiłam z Look Fantastic. I ta nowa Sunset Striped. Born This Way Sunset Striped. Zapowiada się ciekawie, tu są pokazane kolory. Ona jest y, tą najnowszą, a gdzieś tam mm, gdzieś u kogoś przyuważyłam, że ona już wyszła, bo ja, wiecie, też nie śledzę nowości takich kosmetycznych, chyba że ktoś z dziewczyn tam też pokaże, e, co nieco wrzuca na Instagram i ja wtedy mm, jakby wiem, co jest w promocji, albo na przykład co kiedy wychodzi. No, też tak myślę w ogóle, że jest przepiękna. Ona jest bardzo podobna do tej Nude, ale ona nie jest do końca taka sama, bo mam wrażenie, że te kolory przepiękne ona ma po prostu ciemniejsze. Zobaczcie, nie wiem czy... Ale raczej powinien, e, powinna kamera oddawać to, co tutaj się kryje, no. I taki bardzo ciemny, taka czekolada, bo ja mam ogólnie te paletki, wiecie, te czterdzieści, mam te czterdzieści Odcieni z, od Jade właśnie, z Little Mix we współpracy z Beauty Bay, ale one są bardziej kolorowe, a ja potrzebuję też nudziaków w razie jak będę chciała iść do pracy, żeby, wiecie, przykryć sobie, zatuszować powiekę, którą mam bardzo siną. Mam taką brązową powiekę, siną czasami, wiecie, nieładną. I po prostu potrzebuję takiego cielistego koloru, e, który by mi zakrył, a przy okazji też jakiegoś e, błysku, bo ja lubię błyski ogólnie. Wiem, że w którymś wieku już nie powinno się używać błysków, tylko matowych cieni, a on, ta paletka ma i nudziaki, i po prostu e, błyski i w ogóle, no. Ona troszeczkę mi przypomina tą, co ja wcześniej miałam, By Terry, ale By Terry już, już poszła, nie zużyłam jej całej, co prawda, ale ona już, wiecie, też za długo nie można mieć paletek. Ja tak po dwóch latach raczej wyrzucam. I właśnie ta By Terry mi trochę nie odpowiadała z tym, że właśnie mało było brązów w niej, w tej By Terry. Były raczej takie róże, były raczej takie właśnie przydymione e, nude róże, ale nie było takich brązów, a tutaj naprawdę mamy pokaźną kolekcję brązów. Ona chłodno wygląda w kamerze, jak Wam pokazuję, ale tutaj na żywo ona nie wygląda tak chłodno. Ona wygląda na takie ciepłe, no. Ale powiem Wam, że już się nie mogę doczekać. E, nie mogę się doczekać, jak ją zacznę używać. Chociaż jak ja mam taką nową paletkę, to raczej właśnie yy, szkoda mi jest jej używać. O, w ten sposób. Zakryję ją jeszcze, także taką paletkę sobie sprawiłam. Ona była za, mówcie mi, trzydzieści chyba osiem funtów, ale ja użyłam e, kodu na Look Fantastic e, od Ewy Kosmetyczny Koktajl. Jakbyście chcieli, to Ewa ma kod do Look Fantastic i do Polski, i do Anglii, na te zagraniczne też strony i na polskie. E, nazywa się ten kod kosmetyczny i macie minus dwadzieścia procent na zniżki właśnie z tym kodem od Ewy. I ja sobie ten kod wykorzystałam. dziesięć funtów miałam zniżki dzięki temu kodowi. I jeszcze, e, zamówiłam sobie dwie rzeczy, ale kurczę, wiecie co? Że teraz zauważyłam, że zapomniałam właśnie użyć Ewy kodu. Na Look Fantastic też zamawiałam dwie rzeczy.
Też fajne. Mm, nie wiem, czy teraz Wam pokażę, powiedzieć, czy pokazać po prostu. E, może teraz Wam pokażę szybciutko, ale kurde, no ja chyba, ja chyba sto procent zapłaciłam. No, ale jaja. A tak to bym chociaż miała tam, e, pięć funtów czy ileś zniżki, nie? Ale i tak mi się udało w bardzo dobrej cenie kupić produkty. Już Wam pokazuję jakie. Tu Wam na tablecie pokażę, chociaż będzie się odbijało okno. O, może w tą stronę. Kupiłam dwie rzeczy właśnie. Smashbox, e, Cali Contour. Ona jest bardzo dobrą podobno tą paletką do konturowania, a ja mam takie te mini produkty z Huli, które już też by pasowało je wyrzucić, bo y, one mi co prawda pasują. Znaczy fajne dla mnie były, ale już jest czas się z nimi pożegnać. O, w ten sposób. I tu znalazłam Smashbox z The Cali Contour e, za osiemnaście funtów. I zobaczcie, to jest taka paletka do konturowania. Nie będę mogła przybliżyć chyba. Mam nadzieję, że ten ciemny, ten nie będzie dla mnie za jasny. No ale, o, wiecie, ja lubię takie, yy, ja lubię takie jasne po prostu wykończenia makijażu, nie lubię takiego przerysowanego makijażu. A druga, druga rzecz to The Ordinary Hyaluronic Acid dwa procent plus B pięć Hydration Support. To jest duo, dwa sera do, z kwasem hialuronowym i z witaminą B pięć, nawilżające mm, pod krem. Ja czegoś takiego będę na pewno potrzebowała bardzo mocnego w czasie jesieni, zimy, kiedy będzie ogrzewanie i tak dalej, wiecie. Na pewno one mi nie zaszkodzą, a po prostu już po dwudziestym piątym, o, mówiłam do ten, po dwudziestym piątym roku życia już każdy powinien używać kwasów hialuronowych, nakładać na twarz, żeby ją nawilżać i żeby, wiecie, ta jędrność, elastyczność skóry została na miejscu, bo już od dwudziestego piątego roku życia ta nasza skóra się starzeje. No i trzeba zapobiegać temu starzeniu, e, póki można, bo później, wiecie, będzie się e, rozpaczało nad rozlanym, nad rozlanym mlekiem. A ja już praktycznie kończę to serum. Serum z Garniera, też bardzo fajne. Bardzo fajne, niedrogie. Kupiłam je chyba za dziesięć funtów. I to drugie z witaminą C też za dziesięć funtów. I powiem Wam, że naprawdę jak macie gdzieś, warto spróbować. No ja jeszcze będę miała na, no do końca może tego tygodnia. No tak myślę.
E, bo ja sobie biorę tak mniej więcej e, z pięć pompek, bo ja lubię, po prostu lubię to uczucie nawilżenia. On się troszeczkę na początku klei, ale później się wchłania bardzo szybko, więc to jest fajne. Ja sobie go zawsze aplikuję na noc. Do tej pory sobie go aplikowałam samodzielnie, e, ale od wczoraj, e, wczoraj zrobiłam maseczkę też bardzo nawilżającą, e, z tego, mm, z ziai taką, e, jakby jogurtową, nawilżającą. Em, nałożyłam sobie to serum i później nałożyłam bardzo bogaty krem, który też już mam na wykończeniu, a chciałabym go zużyć, bo ja tak wiecie, ja nie używam, nie używam, ale później jak mi odbije, to używam po prostu w dwójnasób i chcę po prostu tych kosmetyków użyć, a mam bardzo dużo kosmetyków. Część mam w Polsce, część mam jeszcze tutaj, powędruje ze mną do Polski i, e, nie będę już, przyrzekam sobie, nie będę już kupowała kosmetyków takich pielęgnacyjnych do końca roku przynajmniej, bo już mam do końca roku, mam kosmetyków nawet jak nie do lata kolejnego, mam kosmetyków nawilżających, sera, kremy, wszystko po prostu, co tylko, y, te hydrolaty, jeszcze mi przyjdą hydrolaty, więc będę miała już wszystko, co mi tylko potrzebne i nie będę nic kupowała. Poza tym, e, też, ym, jak sprawdzałam, jak te, ja te rzeczy kupiłam, bo sprawdzałam też na polskiej stronie na Sephorze, e, tą, to Smashbox, e, to ko-, Cali Contour. No to powiem Wam szczerze, że cena, e, była dwieście czterdzieści chyba pięć złotych, e, za tą paletkę kon-, do konturowania, a ja wydałam za nią osiemnaście funtów, nawet bez żadnej zniżki. Więc zobaczcie, jaka, mm, jaka to cena, e, za... Jakbym Ewykot użyła, to jeszcze bym miała chyba, jak sprawdzałam, dwa osiemdziesiąt, czyli bym zapłaciła piętnaście funtów za, em, za tą paletkę do konturowania. No to piętnaście razy pięć, zobaczcie ile, y, ile złotych jakby taniej, e, niż dwieście czterdzieści pięć na Sephorze. No. E, ponadto te od The Ordinary też nie wiem, chyba za trzydzieści złotych. Za trzydzieści złotych jest chyba jedno serum. Nie wiem, nie znam się, ale kiedyś chyba sprawdzałam, że trzydzieści sześć chyba było, czy ileś. E, a tutaj mam dwa za dwanaście funtów, czyli pięćdziesiąt tam złotych z groszami. Więc no wiem, że nie powinno się tak przeliczać, bo ogólnie, ym, No, zarabiamy tutaj, tutaj łatwiej nam jest te pieniądze, jakby, łatwiej nam jest tutaj cokolwiek kupić, ale z tego względu, że ja teraz wracam do Polski i powiedzmy, nawet jak jecha-, jeździłam do Polski na, powiedzmy, do, do rodziny, to ja sobie przeliczam, bo po co przepłacać, wiecie, jak się, powiedzmy, żyje tu, a do Polski się przyjeżdża, zarabia się w tych funtach, no to dlaczego tracić te, te pieniądze, jak można sobie fajnie zaoszczędzić też. Ja, oczywiście lepsze zaoszczędzenie by było wtedy, gdybym nie kupowała, ale jak już muszę kupować, bo chcę kupować, bo chcę testować, chcę się z Wami dzielić moimi, e, takimi spostrzeżeniami na temat jakiegoś produktu, czy mm, właśnie jakimiś recenzjami na Instagramie, na które bardzo serdecznie zapraszam jeszcze raz. No to bym chciała po prostu rzetelnie to robić, a ja jak otworzę i służy mi jakiś produkt, nie zapycha, nie robi mi krzywdy, to chcę ten produkt do końca wykorzystać. No, a ja mam dużo kosmetyków, ale ja nie mam drogich kosmetyków. Praktycznie to i ta paletka czterdzieści cieni od właśnie Beauty Base Jade razem z Little Mix we współpracy, to są moje najdroższe rzeczy. No, a tak sera, nie sera, nie mam jakichś bardzo drogich, więc dlatego też, mm, wiecie, pokazuję Wam też takie rzeczy, które nie są, które są na każdą kieszeń i w momencie, kiedy mnie służy, tylko że ja nie mam jakiejś problematycznej cery. Teraz będę się zbierała do tego, żeby bardziej się wziąć za siebie i bardziej pewnie będą mi się uwydatniały niektóre zmarszczki i będę bardziej musiała się tutaj na ujędrnianie, nawilżanie skóry, na to muszę się najbardziej nastawić. No i na te moje naczynka, ale naczynka to wiecie, ja tak odwlekam, odwlekam, e, ale naczynka są kolejnorzędną jakby sprawą do zniwelowania, na ten moment są ważniejsze sprawy. E, I dlatego używam też kremów B B, bo podkład mi jest niepotrzebny, taki ciężki, a podkłady, a kremy B B po prostu są lżejsze i przykrywają mi, ujednolicają mi po prostu cerę. Karnację, koloryt skóry, jakkolwiek. Dziękuję bardzo serdecznie, że byliście dzisiaj znowu ze mną w tym filmiku. Zapraszam serdecznie na kolejne. Zostawcie suba, jak Wam się film podobał. Ja się jak zwykle rozgadałam na koniec. Śledźcie mnie na Instagramie. Wszystkie linki macie pod spodem, tak samo na ciasto bananowe.
No i co? I do następnego usłyszenia, buziaki. Trzymajcie się ciepło, pa! Muszę jeszcze tylko nadmienić, że teraz jak nagrywam ten film, ceny są takie, jakie Wam powiedziałam. Natomiast jak opublikuję ten film, może być też tak, że ceny ulegną zmianie, ale wszystkie linki zostawię Wam na dole w opisie pod filmem.